I just, um, I might,
Ja chyba
I might like him.
go lubię.
Like him.
Lubisz.
Like, like him, like him?
Tak na poważnie?
Mac, you
Mac, co?
What?
already slept with him.
I know.
Zaliczyłaś go, wiem.
We ran a play. Like, there's no real coming back from that.
Zdobyłaś go zagrywką. Nie odkręcisz tego.
We didn't even run a real play.
Nie było zagrywki, szarża na bramkę.
It was right for the goal.
Poza tym wymyślimy nową zagrywkę.
Plus, you know, we can, um, come up with another play.
Jesteśmy bystrzy.
You know, we're smart people.
But you can't build a relationship from a play.
Nie zbudujesz związku na zagrywce. Dobrze wiesz.
You know this, Mac. They're not real.
To nie są prawdziwe
They're
Yeah, but Bumble is?
związki. A te z Bumble są?
And Tinder? I mean, come on.
Albo z Tindera?
You remember that guy who I swiped right on who said he worked for Columbia?
Zlituj się. Pamiętasz gościa, który udawał, że pracuje na Kolumbii?
You did.
<laughs> Yeah, in a clinical trial for the sex department.
Pracował, brał udział w badaniu klinicznym.
Paid clinical trial.
Płacili mu.
<laughs> It's misleading, is my point.
Zwiódł mnie. Nick jest dorosły.
Nick is an adult, you know? He, he has a photo of himself with his parents framed.
W salonie ma swoje zdjęcie z rodzicami. Wiesz, ilu moich facetów takie miało?
Do you know how many guys I date that have a framed photo of themselves with their parents?
By your tone, I'm guessing zero?
Zgaduję, że żaden.
Nick has dishes that match, soap that smells like lavender and you know, sandalwood, and he has books, days, just thick books.
Nick ma zastawę stołową i mydło lawendowo-sandałowe i tonę książek.
Hmm. I like that.
To plus.
The guys that I hook up with at the bars and the clubs are just children.
Faceci z barów i klubów to dzieci. Wiesz, co powtarza babcia?
Do you know what my grandma said to me? She said that, that she was gonna die before I got married.
Że umrze, zanim wyjdę za mąż.
Oh.
To możliwe.
She, she might. I'm thirty-three and I'm exhausted.
Mam trzydzieści trzy lata i jestem wykończona.
And I want an adult.
Chcę dorosłego faceta.